Co jest kur... Siemano mordy, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na kanale Księga Dżungli. Ten odcinek będzie specjalnie poświęcony tej oto pannie. Jak się stało, że coś takiego trafiło do mnie na chatę? Co to w ogóle jest? Czy jest groźne? Wszystkiego dowiecie się już za moment. Zapraszam. Otóż kochani, ten pajączek, ten oto, jest to Trichonephila inaugurata i jest to pająk z Afryki. Pająki z Afryki kojarzą nam się z czymś groźnym, z czymś niebezpiecznym. Czy słusznie? Jak to wygląda? Bo będzie dużo pytań o to, że mam pieska przecież, który biega sobie luźno, jak robię coś na hodowli, bardzo często jest ze mną. Czy się nie boję, że ugryzie i tak dalej. Słuchajcie, ten pająk jest dość specyficzny. Pomimo swojego brutalnego i naprawdę strasznego wyglądu, bo jest to pająk taki centralnie, dokładnie pająk z koszmarów. No wygląda strasznie. Ogólnie tego pająka dostałem od Adriana ze Spider Lublin. Dziękuję Ci bardzo, Adrian. To pewnie dlatego, że chciał mnie po prostu poderwać. Rozumiem to, Adrian. Odezwę się może. Tak czy siak, to są bardzo ciekawe pająki i właśnie u Adriana zobaczyłem je pierwszy raz w życiu. W ogóle wybaczcie mi, że jestem e, tak nie, nie, nie do końca ubrany. Albo wcale nie jestem ubrany, może. To wszystko dlatego, że na zewnątrz jest trzydzieści stopni. E, tutaj na hodowli jest milion. Sporo osób myśli, że te pająki są upadliwe. I z czego to wynika? Otóż z tego, że nie są to pająki, które nadają się do jakichkolwiek terrariów. Terraria mają za małą wentylację. Jedyną opcją, z której skorzystał na przykład Wojtek u siebie, to jest woliera, czyli taka typowo siatkowana, e, typowe siatkowane terrarium z każdej strony. Dla tego gatunku, ogólnie dla każdej nefili, przestrzeń i wentylacja to jest podstawa przeżycia. Są to pająki, które bardzo silnie pajęczynują. Ich sieć jest nieprawdopodobnie mocna i zaraz Wam to pokażę. Znaczy, no nie pokażę, ale ja sobie to poczuję i powiem Wam, jak, jak to czuję. To nie brzmiało najlepiej. W każdym razie, co tutaj zaszło? Ogólnie zacząłem robić na samym początku, zacząłem nagrywać samą nefilę. Bardzo mi zależało na tym, żeby zrobić Wam ujęcie, jak je. Natomiast jak na złość, Od czterech dni nic nie chciała zjeść. Teraz już chyba widzicie dlaczego. Wyliniała. Dosłownie przerwałem nagrywanie na dziesięć minut, tylko dlatego, że kamera mi się przegrzała. Wracam, a tu już jest wylinka. Ale być może nagram wam jeszcze jak je, zobaczymy, czy się wyrobię. Czy będzie chciała za jakiś czas coś zjeść, jak troszeczkę dojdzie do siebie po tej wylince. Tak jak mówiłem, są to pająki z Afryki. Jeżeli siedzisz w temacie, wiesz, że Afryka raczej kojarzy się z pająkami, które są silnie jadowite, które są szybkie i na które lepiej uważać. Akurat z nefilą sytuacja wygląda nieco inaczej. Nefile nie są pająkami ani agresywnymi, ani groźnymi, ani silnie jadowitymi. Są to pająki, które tak naprawdę nie są w stanie zrobić żadnej krzywdy człowiekowi. Pomimo swojemu strasznemu wyglądowi, bo naprawdę jak chodzi o to, no to nie da się zaprzeczyć. No są to pająki, które są przerażające, szczególnie, że ona może być zdecydowanie większa. To nie jest jeszcze taki finalny, kolosalny, wielki rozmiar nefili. Ale właśnie, skupmy się troszkę na tej sieci, o której właśnie zacząłem wam mówić. Sieć nefili jest bardzo mocna i używa jej cały czas. Teraz poruszymy sobie odrobinę temat, ten, który interesuje wszystkich, którzy albo do mnie przychodzą i widzą takiego pająka, albo zobaczyli na Instagramie. Tutaj jest mój Instagram, zapraszam, tam publikuję sporo treści takich troszkę zza kulis. Jedno pytanie, które najczęściej występuje, no to oczywiście, dlaczego ona nie ucieka? Ja oczywiście powiedziałem, no bo ja, Adi Śmieszek, <laughs> że jestem treserem pająków, ale tak naprawdę to nie jestem treserem pająków, a wygląda to tak, że jak tą nefilę dostałem, przybiłem sobie tutaj czaszkę, położyłem ją na czaszce i prawdopodobieństwo było przeogromne, że właśnie tutaj zacznie sobie robić swoją sieć. Jedyne, co jest uciążliwe w tym, to tak naprawdę to, że nie wiesz do końca, gdzie zacznie tą sieć sobie przyczepiać, czyli e, mogłaby stąd zrobić sieć dotąd, to też by było w porządku, bo tutaj rzadko korzystam z tej przestrzeni, ale mogłaby też sobie zrobić tutaj do tego stołu, mogłaby sobie zrobić gdzieś indziej, gdzie po prostu by przeszkadzała. Ale najważniejszą rzeczą i najbardziej wkurzającą w tym pajączku jest gówno. Dosłownie. Ponieważ ten pająk oczywiście jak wszystkie inne robi kupkę. A jeżeli robi kupkę i jest tak centralnie wypuszczony, no to kupkę robi... Oczywiście ja, jako bardzo bystry, inteligentny, błyskotliwy terrarysta, kupiłem sobie matę higieniczną. Taką wiecie, jak się na przykład, jak komuś nie trzymają zwieracze, to mu się albo daje pampersa, albo coś pod pupkę. To właśnie taka mata higieniczna. I ona sobie tam skapuje, robi tam kupkę, ja to po prostu później wyrzucam i kładę nową. Niczym to nie przeszkadza, bo akurat y, kupki pająków nie są zbyt śmierdzące i tak dalej, więc spokojnie da się to wytrzymać albo na bieżąco można to czyścić, nie jest to też żadnym problemem. Jak chodzi o utrzymanie, czy są trudne w utrzymaniu, czy to prawda, że są padliwe? Do pewnego wieku faktycznie są padliwe. Y, Rozmnażanie tych pająków samo w sobie nie jest takie trudne, a bardzo trudne jest utrzymanie maluchów do tego momentu, aż, aż podrosną, bo najwięcej maluchów z kokonu odpada właśnie w tym wieku takim najmłodszym. Z takiego kokonu, gdzie mamy dzieci, Nie wiem ile, ale dziesięć małych pajączków zostanie dosłownie garstka, e, która wyrośnie na takie oto piękne osobniki. Odnośnie tego gatunku mamy nefile też inne. To nie jest jedyny przedstawiciel tego gatunku. Są nefile, które są naprawdę ogromne, dosłownie yy, ogromne. Jak kiedyś będzie okazja, to na pewno sobie takiego sprawię, to Wam pokażę. Ale teraz mam taką i bardzo się cieszę, bo i tak od bardzo dawna czekałem na nefilę, chciałem sobie ją kupić. Nie jest to gatunek, który jest y, łatwo dostępny, co prawda. Pojedziemy sobie na targi, nieważne gdzie, ale jakiekolwiek duże targi. Jest tam e, pewien hodowca, który zawsze jest zaopatrzony w takie nefile, ale cena powiedzmy, że nie jest zbyt e, przyjazna na dzisiejsze czasy. To właśnie chodzi o to, że utrzymanie tych pająków do momentu, aż będzie taki podrośnięty, jest dość trudne, a w zasadzie bardzo często to jest po prostu loteria. To nie chodzi o to, że ich nie dokarmisz, nie zrobisz tego, tamtego, one po prostu sobie odpadają. Normalne jest, że taka nefila kosztuje dość mało, taka nefila kosztuje już więcej, ale taka nefila kosztuje już dużo. Nie chcę rzucać kwot, bo nie jestem dokładnie pewny, ile może kosztować taka nefila, ale myślę, że w granicach trzystu złotych, może więcej. Tak więc jeszcze raz podziękuję Adrianowi, dziękuję Ci bardzo, Adrianku, świetny prezent, dostałem go idealnie w moje urodziny. Wcale to nie jest tak, że wszyscy zapomnieli o moich urodzinach i tak trochę mi yy, przykro. I to nie jest wcale tak, że liczę, że mi napiszesz jakieś życzenia w komentarzu, serio. No ale byłoby miło. Czy jest się czego bać? Podsumowując, zupełnie, zupełnie nie. Jeżeli nie boicie się pająków i uważacie tak jak ja, że to jest świetna ozdoba i naprawdę wygląda to mega fajnie, świetnie się prezentuje. Do tego naprawdę przy wolnej przestrzeni, tak jak zostawimy sobie nefili przestrzeń do zagospodarowania, będziemy ją karmić i raz na jakiś czas zraszać, no to uwierzcie mi, że ten pająk będzie sobie żył i będzie nam świetnie dekorował pomieszczenie, w którym go sobie wstawimy. Jest pewne ale, no niestety, no bo yy, jest pewna wada tych pająków, o której trzeba sobie powiedzieć jasno, a nawet dwie. Pierwsza wada, taka uważam główna, jak was ugryzie, nie zostaniecie Spidermanem. Druga wada, taka też główna, jest taka, że nie żyją one długo. To są pająki właściwe, to nie jest ptasznik, który przeżyje u nas dziesięć lat czy osiem, zupełnie nie. On w takim stadium, nie wiem czy w takim, ona jeszcze nie jest powiedzmy taka bycza, więc ona jeszcze trochę wytrzyma, ale nefila, która jest jaka, taka duża, dorosła, no to maks pół roku i jest dzięki cześć, więc to są pająki, które szybko rosną, co na pewno cieszy oko, ale niestety też krótko żyją, więc yy, no niestety praktycznie co sezon trzeba sobie nabyć nowego osobnika. Z pierwszej ręki informację mam też taką, że jeżeli ona zrobi sobie sieć i inną nefilę wpuścimy na tą sieć, to jest bardzo duże prawdopodobieństwo, bardzo duże, pra- ale bardzo duże prawdopodobieństwo, że ta druga centralnie przejmie tą pajęczynę dla siebie i ją będzie tylko ulepszać i naprawdę będzie Grubo. Każdy, kto przyjdzie do mnie na hodowlę, w pierwszym momencie nie zwraca uwagi na tego pająka, ale kiedy ja go pokażę, już każdy jest obsrany i zadaje mi pytanie, yy, czy on nie przyjdzie mi na przykład do sypialni, czy nie boję się, że go zdepczę i tak dalej. Nie, słuchajcie, to jest jej miejsce, to jest jej królestwo i ona stamtąd praktycznie nie schodzi. Bywają sytuacje, że ona się przeniesie, czyli na przykład stąd powędrowałaby sobie, załóżmy, gdzieś tam, troszkę dalej, albo tam, ale uwierzcie mi, zgubić takiego pająka nie jest łatwo, a nie powędrowałaby do innego pokoju czy coś takiego. Przenieść się, to znaczy przyniosłoby się gdzieś obok, czyli jeżeli stąd by się przeniosła, to najprawdopodobniej albo tu, albo tu. Więc to nie są odległości typu, że ją któregoś razu znajdziemy nad głową w sypialni. To jest totalna bójda i jeżeli wierzycie w coś takiego, no to niestety musicie się pogodzić z tym, że tak nie będzie. Ale z doświadczenia kogoś, kto ma doświadczenie z tymi pająkami i w zasadzie warto też powiedzieć Wam jedną rzecz, ten pająk jest z rozmnożenia Adriana, to nie jest gdzieś tam kupiony, przehandlowany, to jest z rozmnożenia Adriana ze Spider Lublin, więc gratulacje Adrian, wpiszcie hashtag brawo Adrian, albo nie, hashtag brawo Spider Lublin, dobra? Naprawdę to, to nie jest łatwy temat i tak troszkę wiadomo, tak ironicznie, satyrycznie sobie tutaj zagrałem, ale naprawdę wielki props, gratulacje i mam nadzieję, że może kiedyś też uda mi się rozmnożyć te pająki, bo są niesamowite, są zajebiste i jestem pewny, po tym odcinku będziecie ciekawi, gdzie takiego nabyć i tak dalej, będziecie się interesować, bo naprawdę robi on potężną robotę. Liczę, że troszkę Was przekonałem do tej paskudy. Ten pająk urośnie naprawdę duży. Adrian ma osobnika, który jest gdzieś, myślę, że o no, o tej wielkości. Moja jest jeszcze mniejsza, ale myślę, że no teraz przeszła jedną wylinkę. Utuczę ją solidnie, bo ja ją naprawdę karmię. Wiecie, to jest pająk, którego możemy karmić praktycznie codziennie. Nie jest to ptasznik, którego możemy nakarmić raz na pięć dni, raz na tydzień, czy raz na dziesięć dni i nic mu nie będzie. To jest pająk, o którego trzeba dbać regularnie. Dziękuję Wam bardzo serdecznie. Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał, że troszeczkę przybliżyłem Wam taki niestandardowy gatunek pająka, którego możecie hodować u siebie w domu legalnie, bez żadnego problemu, który nie jest groźny, nie jest agresywny, nie jest silnie jadowity, no czyli w zasadzie jak nie jest agresywny i silnie jadowity, to nie jest groźny. Mam nadzieję, że docenicie to, że właśnie odświeżyłem troszeczkę hodowli, bo o to nie prosiliście, także zostawcie suba, zostawcie komentarz. Lecimy po pięćdziesiąt tysięcy subskrypcji, mam nadzieję, że dobijemy to jak najszybciej, bo szykuję przeogromny projekt z Bernardem. Będziecie mogli tam zobaczyć zwierzęta, których nie zobaczycie nigdzie indziej w Polsce. Nigdzie indziej w Polsce! I to się tyczy węży, jaszczurek, pająków, po prostu wszystkiego. Także do zobaczyska.